Siemanko widzowie, witam was bardzo serdecznie w już drugim vlogu na tym naszym kanale. Te poczynania nasze na gospodarce. Tym razem jestem na innym gospodarstwie, ponieważ idę sobie z Zetorem chłopaków na łąkę, bo dzisiaj będziemy owijać belki. <clears throat> Ogólnie robimy to dlatego, że dzisiaj wieczorem albo po południu ma być jakaś burza, więc przydałoby się już to zrobić. Teraz muszę lecieć z buta po ładowarkę, bo dzisiaj sam jestem na praktykach. Ech. Dobra, to w takim razie zabieramy się za ładowanie. Mamy tu trochę belek. Niby jakoś nie, niby nie dużo, ale, ale jest ich troszkę. Więc ino trzeba będzie je załadować. Dobra, słuchajcie, ja już jadę do domu tym sprzętem. I widzimy się za chwilkę, jak przyjadę z Zetorem. <clears throat> Bo jeszcze dzisiaj oprócz tej oto akcji będziemy kosić jęczmień. Tak, słuchajcie, ruszają żniwa jęczmienia. Znaczy nie dzisiaj, ale jutro, czy tam pojutrze. E, wszystko zależy od chłopaków. Mm. <clears throat> Na razie wracam na gospodarstwo. Dzisiaj burze mają być, więc nie wiem, jak to będzie wyglądało, czy, się, czy tam się nie osypie, kurczę, ten jęczmień. Ale zobaczymy, jak to wygląda. No ja się trochę obawiam, ale nic na to nie poradzę. No słuchajcie, trzeba by szybko schować przyczepę i trzydziestkę, bo już zaczęło lać jak nie wiem. Więc szybciutko otwieramy i będziemy szy-, będziemy wjeżdżać. Więc widzimy się, słuchajcie, chyba później, kilka dni później, jak będziemy już powoli żniwa, żniwo, będziemy kosić jęczmień. Więc widzimy się za kilka dni.
To witajcie widzowie, witam was w drugiej części tego odcinka i tym razem zaczynamy żniwa jęczmienia. Już tutaj ciągnik jest przygotowany, wszystko jest gotowe i jedziemy. Teraz pojedziemy na pole, zaraz zobaczymy, czy on tam kosi w ogóle, bo miał mówił, że yy, mówił Kuba, że będzie kosił jedno z pól tutaj niedaleko. To się przejdę tam szybko i zobaczę, bo to jest praktycznie obok tutaj. Tak, kosi tutaj. Więc pójdę tam do niego się zapytać, co z koszeniem. I zaraz będziemy jechać w pole. Dobra, słuchajcie, podejdziemy do niego i się zapytamy, co, to za, za ile będzie to koszenie i tak dalej. Cześć Kuba.
No cześć.
Ja się chciałem zapytać, za ile koszenie i to jak to wygląda.
Koszenie za jakieś pół godzinki.
Dobra, okej, to będę czekał już na polu. Dobra, słuchajcie. Jak na razie sprawa wygląda tak, że zostawiam tutaj ciągnik, zabieram kluczyk. Czekamy, aż przyjedzie mm, Kuba kosić jęczmień. A teraz może przejdę się do Bartka i się zapytam, jak wygląda sytuacja yy, z jego kombajnem. Cześć Bartku, jak tam? Widzę, że naprawiłeś rekorda.
A, no naprawiłem. Było ciężko, bo aż musiałem zaglądać do młocarni.
Jedziesz dzisiaj coś kosić?
No, ja dzisiaj na pewno jadę kłaść jęczmień, bo rzepaki to jeszcze za zielone.
No to ja ci już nie przeszkadzam, bo wydaje mi się, że Kuba już przyjechał tam na nasze pole kosić, więc ja lecę.
No na razie.
No widzowie, właśnie zaczął kosić, tak jak przypuszczałem. Więc no, czekamy, aż będzie pełny zbiornik. Może dziadek zaraz przyjedzie zobaczyć te żniwa. Odpali golfa i przyjedzie. Tak mi się wydaje, że powinien przyjechać. Coś mówił, że będzie przyjeżdżał.
Ooh la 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 la. Ooh la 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 la. I can't let go. It's driving me insane. My body is on fire every time you call my name. My mind runs wild. Et sur la piste de danse, I'm feeling my desire. Et voilà, je suis en transe comme ça. Now you can voyage avec moi. Et tout le monde chante tout la la. Everyone scream, allez voilà. Mais tout le monde chante tout la la. Now you can voyage Avec moi, et tout le monde chante, ouh la la. Everyone scream, allez voilà. Écoutez, un, deux, trois, jump. Just wait and see, now I got you next to me. L'histoire est très jolie, every time you look at me. C'est un, deux, trois, allez comme ci, comme ça. But everyone I know, c'est la chanson des oulala, comme ça. Now you can voyage avec moi. Et tout le monde chante, ouh la la.
Cześć Bartku, jest ogólnie pi- bardzo pilna sprawa, ponieważ muszę pożyczyć na szybko przyczepę, bo ona mnie starczy.
Trochę lipa z tym pożyczaniem, ale pożyczę wam jedną z moich przyczep do wieczora, bo na jutro będę potrzebował.
Dobra, nie ma problemu, zrzucimy to. Dobra, to lecę. Cześć.
Na razie.
Dobra. Podłączamy przyczepę i lecimy szybko. Właściwie to e, najpierw ja zawiozę tą przyczepę na gospodarkę y, i pojadę y, po nasz wóz. Tak lepiej, najlep- będzie najlepiej. Jest taki zapierdziel, że normalnie masakra. No cześć Kuba.
No cześć. Trochę przestój miałem, więc chciałbym, żeby takie rzeczy się nie zdarzały, bo ja jestem jeszcze umówiony z Ziutkiem na koszenie.
O Jezu, no to bardzo przepraszam, ale był taki zapierdziel, że boję się, że nie wejdzie na wszystko i trzeba będzie jechać jeszcze po jedną przyczepę, którą mam na podwórku.
Nie, cały zbiornik udało się opróżnić. No, na razie. A i pamiętaj, że jutro masz pomóc przy żniwach, bo jutro kosimy jeszcze jęczmienie u nas.
Dobra, słuchajcie, wracamy na gospodarkę i będziemy oddawać przyczepę Bartkowi, ale to już chyba poza odcinkiem, bo normalnie jest taki zapierdziel, że... O, szkoda gadać. To było, słuchajcie, na tyle z tego vloga. Mm, także trzymajcie się i do następnego.